No i co? Wiedziałam, nie wychodź babo z domu. <laughs> Podłączyłam mikrofon, żeby było mnie lepiej słychać, co? I nie nagrał się dźwięk. Ja po prostu nie mogę. Drepczę wam pokazać szklarnię. Tutaj leżą już deski przygotowane do skręcania na skrzynie podwyższone. Będą dwie deski do góry około 40 cm wysokości, 4 metry długości i metr szerokości. A tak wygląda, słuchajcie, szklarnia. Podstawę składa się z takich plastikowych klocków. To wszystko jest w instrukcji. Instrukcja jest bardzo, bardzo, ale to bardzo czytelna. Także wszystko jest krok po kroku napisane, co z czego, ile centymetrów, czego, co powinno mieć. Wszystko jest ładnie, ładnie złożone. Wczoraj jeszcze dodaliśmy takie wsporniki właśnie metalowe, to też wszystko jest w zestawie. Nie wiem, łączniki, wsporniki, jak zwał, tak zwał. Wszystko montujemy na blachowkręty, więc blachowkręty tak naprawdę się same wkręcają, bo mają specjalny gwint. Po prostu się wkręcają, więc jeżeli jesteś kobietą, tak jak ja, a tak mówią, że kobieta płeć słaba i miałaś chociaż raz w ręku wiertarkę bądź wkrętarkę, to na pewno sobie poradzisz, słuchaj. To jest banalnie proste. Konstrukcja składa się w 15 minut dosłownie. Wydaje mi się, że nawet samemu można by ją złożyć, aczkolwiek dwie osoby jest zawsze łatwiej, tak? Bo jedna przytrzyma, a druga gdzieś tam naciągnie. Więc tak jak widać, my montowaliśmy to na bloczkach betonowych, aczkolwiek też możecie sobie zrobić na przykład po prostu fundament lany, tak? Tutaj też wszystko to jest łączone na takich plastikowych klockach Lego, dosłownie. Po prostu się to wtyka, nic tu się póki co nie montuje. Potem ona cała będzie już zmontowana, też blachowkrętami, będzie folia i tak dalej, więc to wszystko ściągnie ładnie. Nic tu się nie rozjeżdża, więc tak jak widać, konstrukcja stoi. Bloczki układaliśmy pierwszy raz gdzieś tam, powiem wam szczerze, że jak na pierwszy raz wymiar daleko nam nie uciekł, więc ja jestem mega, mega dumna ze mnie i z męża, <laughs> że po prostu z poziomicą i z naszym pięknym, krzywym ogrodem daliśmy po prostu sobie radę. No tak jak tu widać na filmiku, to są blachowkręty, to wszystko jest w zestawie, wszystko jest pomalowane, zabezpieczone, także super. I jeśli uważasz, że taka szklarnia będzie dla Ciebie jedyną alternatywą do uprawiania roślin, no to od razu Ci powiem, że tak, że te 2 metry na 4 to będzie za mało. Ja tutaj obok pokazuję Wam miejsce, gdzie tu były zasadzone wcześniej krzewy owocowe, ale poprzesadzaliśmy to do tyłu ogrodu ze względu na to, że będziemy stawiać tu skrzynki. Więc jeśli chcesz mieć szklarnię, tylko typowo szklarnię bez żadnych skrzynek, to musisz zamówić ją większą, ponieważ te 2 metry na 4, to uwierz mi, że dużo tam nie zmieścisz. Ale jeżeli będziesz sadzić tak jak na przykład ja w skrzynkach, bądź w gruncie, masz po prostu kawał działki, no to A tutaj są przezimowane hortensje krzewiaste Strong Annabelle, więc jeśli chcesz, zapraszam do mnie, chętnie sprzedam, jeszcze mam nadwyżkę. U siebie niedawno sadziłam bodajże 5 sztuk, ale jeszcze będę dosadzać, ponieważ z przodu oczywiście już jest przebudowa i tak dalej, i tak dalej, co chwilę się zmienia. Tutaj jest czarny bez sampo, przed chwilą pokazywałam. Tutaj jest tawuła crispa, ta czerwona, takie ma fajne listki. Jeszcze mam kilka sztuk lawendy grosso i 4 sztuki rozplenicy Hamlen. Ale nie wiem, czy nie zostawię sobie i po prostu nie wsadzę do ogrodu. I więc jeśli masz ochotę, to zapraszam. Chętnie sprzedam, wyślę, dowiozę, żaden problem, dogadamy się. Także zapraszam Cię serdecznie. Nie wiem tylko, czy 4 tutaj, czy doniczki, czy na pewno to jest Strong Annabelle, czy to nie jest taka przypadkiem różowa, ale na pewno jest to krzewiasta, nie jest to hortensja ogrodowa. Niestety doniczki nie zostały podpisane. Dostałam takie zamówienie w tamtym roku. Zostawiłam to w blaszaku, przezimowało ładnie, puszcza pąki, więc jedynie czego jestem pewna to, że to jest krzewiasta. Z przodu na pewno Strong Annabelle. A to chciałam Wam pokazać, że to jest chyba dereń. Po polsku tak się chyba to pisze, aczkolwiek tutaj macie nazwę łacińską z etykiety. Jest to piękne, piękne pnącze, chciałam powiedzieć winobluszcz, ale to nie jest winobluszcz. Piękne pnącze, dorasta od 10 do 15 metrów, tak jak widać ma piękne, drobne, białe kwiatki. Ja to kupiłam za drobne pieniądze, sadzonkę bodajże za 10 zł. Puszcza już sobie ładnie odnóżki, budzi się do życia, ale jak to latem pięknie wygląda, to tak szybko rośnie i w tym miejscu będzie też altana i całe te pnącze po prostu pójdzie nam na dach. Pięknie to kwitnie na biało, naprawdę zjawiskowo to wygląda, aczkolwiek trochę to brudzi, ponieważ kwiatki już pod koniec sezonu, pod koniec jesieni sypią się, ale jeśli dla kogoś to nie problem, tak jak dla mnie, naprawdę słuchajcie, robi to mega, mega wrażenie.